Halo, halo. Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony wcale nie Izak.
Cześć, witam wszystkich.
Cześć siemanko, witam wszystkich z tej strony TheNitroZyniak.
Kluczyk, otwórz pojemnik, nie bij. Popatrzę, otwieram.
Da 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 da. It's the one and only D O Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da.
Jest kosa! Kosa! Jest! Jest, kurwa, mam kosę! Mam ko... No! Mam kosę! M dziewięć magnet! Mam kosę! Mam kurwa kosę! Oplułem się! Mam kosę! Mam kosę, czyku!
Orgazm. Orgazm.
Tak... Taką niebieską mam!
Wow.
A ja z fajką otwieram jak taki kurwa bamber jebany, ja bym świnię oprzątał chwilę temu. Mam kosę!
Tak, to otwieramy. Mm. Ty, co trafiłeś? Patrz! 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 Kosa! Kosa! Denis, chodź tutaj! Kosa! Kurwa, jest drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, to mi się podoba! Kurwa, jest! No kocham tego kota, Denis! Kurwa, jest dzisiaj kasa! Chodź tu, Denis! Denis! Kurwa, uciekł w chuj! Nie wierzę, kosa, kurwa, drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, jest, no! Nie wierzę! Nie wierzę, kurwa, chodź dalej otwierasz, Neliś! Chodź! Kurwa, uciekł w chuj! Uciekł w chuj, nieważne!
Standardowo wróżba. Może tym razem jakąś tą skrzynkę sobie weźmiemy. Czyli standardowo dobry skin to zwycięstwo Virtusu, słaby skin to porażka. No i ciekawe, co to będzie w takim razie. Virtusi wygrają. Virtusi wygrają ten mecz.
Otwieramy dalej. Chroma case'ik. Druga skrzyneczka, zobaczymy co tu da. Ofensywnie M. Kurwa, w końcu! W końcu! W końcu! W końcu! W końcu! W końcu! <laughs> Kurwa jest!
Dziękuję. Dobra, to teraz, teraz dobre skiny, to teraz dobre skiny.
Zobaczymy, jak to tam działa.
Sandra tu nie wierzy, Sandra tu nie wierzy.
Sandra, hold my, hold my knees.
Lecisz, lecisz, twoja ostatnia skrzynka, żeby wygrać.
Jak ksiądz bitą śmietanę. Trzymaj.
Zobaczymy, co ci, już ci jakiś czerwony przeleciał, bardzo ofensywny. Nie wierzę! Jaki chuj!
O, dobra, gówno, gówno jakieś jebane.
Nie wierzę!
Dobra, gówno tam, jakie to jest gówno, dobra.
Nie wierzę! Jaki...
Ale...
Jaki ziom! Nie wierzę w tego idiotę! Nie wierzę! Nie wierzę, kurwa, łeb mi będzie w kiblu pływał!
Dobra.
Skoro Gabe i tak wierzę, to ja i mi rzucę grotto, jakieś hałowate skiny. Po prostu dramat, dramat. No ale słuchajcie, wciąż wierzę w to, że to będzie najlepszy opening w historii, ponieważ... Jest kosa! Jest kosa! Kosa mi wyleciała z Kirby. Chodź zobacz. Trochę gówniana, ale, ale dobrze jest i chyba, i chyba Factory New. Ten strój, kurde, to jest to!
To chodź, teraz otworzysz kokosa.
Kochanie, teraz robię opening, idź stąd. Znaczy, zaraz przyjdę, kochanie, otworzyć ci kokosa.